Dzień dobry, cześć i czołem, tu SC Cheese. Teraz wam pokażę mój mały replay z mojej gry, gdzie robię cheese'a. A co wam pokażę? 8 poola ze spine'ami. Zobaczymy, czy mi się uda, czy mój oponent będzie taki inteligentny. Oczywiście moje APM, jak wiadomo, Koreańczyk śpiący. Ile tu mam? 30. No, mogło być gorzej. Czy ja w ogóle scoutowałem? A tak, jest scouting. Mój oponent, dopiero teraz, zobaczymy, czy mi odkryje. Właśnie nie byłem pewien, czy mi odkryje, jak później oglądałem replaya, to nie widziałem w sumie, no ale zobaczymy. O, jest, 4 dronki aż wycofał, kretyn, <clears throat> przepraszam. I no, jest. Chodzi o to, żeby nie dość, że 6 zerlinków w postaci bazy, to jeszcze tutaj dwa spiny położyć i będą tłukły haczerkę. Tylko właśnie chodzi o to, żeby oponent też tego nie zrobił, a inaczej będzie kiepsko. To jest. No i teraz powinien spine'a tutaj puścić. Mógłby się to myśleć, że robię 8 pula, a nie 6 pula, że go wcześniej nie zaatakowałem. No i zobaczymy, czy odkryje. O. I o to chodziło. Jeśli mi tego nie zniszczy, to koniec gry. Jest, stawia tutaj. Mógłby go tutaj postawić. Lepiej by wyszedł na tym, jakby go tutaj postawił. Teraz co? Postawię je tutaj, przesunę. No i mam haczerkę będę tłukł. I tyle. O, i koniec. Właściwie koniec gry. O co on teraz może zrobić? Tutaj kretyn. Oczywiście posłałem swoje dronki. Uj, zerlinki. Pieski, jak to niektórzy mówią pieski. Nie wiem dlaczego. O. To mógł wcześniej postawić. To było inaczej, a teraz koniec. Już nie ma co ten. Już nie ma co zrobić, o. Teraz ten. Niecka, jak to się nazywa po angielsku? O, Swarming! Swarming pool? Ojej, fuj. Sorry, sorry. <laughs> Moja pomyłka. O. Tutaj coś? Nic. Dziękuję za uwagę, oczywiście jestem początkujący, więc robię błędy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Do zobaczenia już wkrótce.